Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak wyłączyć aplikacje działające w tle na telefonie VIVO X300. Jeżeli chcemy szybko zamknąć aplikacje, które niedawno otwarliśmy i działają w tle, zapychając naszą pamięć RAM, naciskamy sobie ten przycisk, aby otworzyć właśnie menu otwartych kart w tle. Możemy też, jeżeli mamy gesty, przeciągnąć i przytrzymać do góry. Tutaj możemy szybko przesunąć do góry, aby usunąć taką aplikację. Możemy też nacisnąć sobie przycisk X, aby usunąć je wszystkie. Natomiast na niektóre aplikacje nie zadziała to i one dalej będą działać w tle naszego telefonu. Jeżeli mamy taką aplikację, na przykład taką aplikacją jest Live 360, jeżeli ktoś korzysta, możemy sobie ją otworzyć właśnie w ten sposób i nacisnąć tutaj na ikonkę naszej aplikacji. Następnie będziemy musieli wybrać sobie opcję informacji. Możemy też przejść do tego, przechodząc do ustawień, następnie do aplikacji, a tutaj do menadżera aplikacji. Teraz właśnie szukamy tej aplikacji, która nam działa przez cały czas w tle. Powiedzmy, że to jest na przykład Instagram. I tu wybieramy opcję wymuś zatrzymanie, a następnie OK. I w ten sposób całkowicie zatrzymujemy działanie aplikacji, nawet jeżeli nie widzimy jej działalności w tle naszego telefonu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!